Jesteśmy mostem między tym, co wiesz, a tym, co boisz się powiedzieć. Prawdziwym ostoi znakiem.
Dobra, słuchajcie, przedstawię Wam to, jaki jest nasz stosunek. To znaczy, to jest w ogóle dziwna trochę sprawa, bo na stronie rządowej znajdziemy informację, że rząd zaczął procedować nad tymi przepisami, ale nie znamy tych przepisów. Nie jest dobrym obyczajem, żeby analizować coś, jak się nie ma zapisów, ale wierzymy, że to, co jest w komentarzach, jest wiarygodne, no to w związku z tym, że nie mamy zapisów, musimy się odnosić do tego, co jest. Generalnie zapraszam Was, zajrzyjcie, ja wkleję w ogóle w komentarzu ten, zresztą macie to w tych zaproszeniach, żeby samodzielnie zajrzeć na stronie rządową, gdzie te przepisy są. To jest projekt zmian w ustawie Kodeks Postępowania Cywilnego, Kodeks Cywilny oraz inne ustawy. <clears throat> Analogicznie to wszystko ma nazwę UDER 3. Taką ma swoją nazwę własną. Mówię, nie ma dostępnego samego projektu, nie mamy tego, wystąpiliśmy na podstawie ustawy o dostępie do informacji publicznej, żeby nam to doręczono, ale to chwilę musimy poczekać. Jaki jest nasz stosunek jako Polskiej Izby Mediatorów do tych spraw? No, o dziwo, pierwszy raz od dawna w miarę pozytywny. Widzimy oczywiście ryzykowne zignorowanie problemów. Słuchajcie, mamy poważny problem związany z fałszowanymi statystykami. Statystyki to wszyscy koordynatorzy, jak jeden mąż. Mówią o tym, że ta scheda Marcina Romanowskiego jest po prostu okropna. Wskazywanie, jakoby 1/7 spraw nadawało się do mediacji, jest wyłącznie PR-owym zabiegiem po to, żeby przed Unią móc się chwalić, że mamy takie dobre wskaźniki. Wskaźnik mediacji w Polsce jest 0,02. 2 promile mediacji, a nie żadny 1,5, 1,6, które wskazuje nawet obecne ministerstwo. Muszę powiedzieć, że tym jesteśmy nawet chyba tak bardziej niż tylko zaskoczeni, że obecny minister, który jest pracownikiem, akademikiem, że firmuje fałszowanie statystyk. Myśmy w tej sprawie wystąpili już do Głównego Urzędu Statystycznego i szeregu innych instytucji, które się tym zajmują, po to, żeby te statystyki po prostu sprostować. Ale to jest osobny temat, dla nas ważny, ponieważ nie da się regulować czegoś, jeżeli bazujemy na fałszywych, celowo, świadomie fałszowanych statystykach. Po prostu nie da się. I w związku z tym, jeżeli ministerstwo chce naprawdę coś zrobić, to niech zacznie od zweryfikowania tego, w jaki sposób gromadzone są dane statystyczne i co z nich wynika. No bo słuchajcie, jakkolwiek byśmy się nie zabierali za fakt, który mamy na dziś, 1418 spraw skierowanych do mediacji i dwie ugody.
To jakiekolwiek narzędzie perswazyjno-manipulacyjne nie zastosujemy, to tego się nie da obronić. Po prostu nie da. Dwie ugody na 1418 spraw. Dostrzegamy jeszcze cztery inne problemy. Niskie kompetencje mediatorów stałych jako skutek błędnych standardów ministerstwa. No rzeczywiście winą obciąża ministerstwo wprost. Bo to, że jest wolny rynek, to, że różne instytucje kształcą, to, że organizacje rekomendują mediatorów, to, że mediatorów wpisują się na listy zgodnie z normami, które są, no to jest oczywiste. Natomiast firmowanie przez ministerstwo konsekwentnie po 8 latach PiS-u tych samych błędnych standardów, no jest nie do wybaczenia. I teraz ministerstwo w ogóle na ten temat nie chciało w ogóle rozmawiać i nie chce, do dzisiaj nie chce rozmawiać. Ten wątek w tych regulacjach w ogóle nie jest podniesiony. To znaczy to, że jeżeli by podjęto, nie wiem w ogóle jaka to jest skala, ile spraw budowlanych ministerstwo szacuje, że byłoby obligatoryjnie skierowane do mediacji. To znaczy spodziewać by się można, że zobaczenie, ilu tych mediatorów jest, którzy w ogóle byliby w stanie sobie poradzić, powinno być oszacowane jakoś. Ministerstwo nic z tego nie zrobiło. Myśmy pana ministra Myrchę poprosili o spotkanie właśnie po to, żeby o tych ryzykach porozmawiać. Trzecia sprawa, no to to, co mówimy od naprawdę wielu lat. Niestety w przepisach ustawy o ustroju sądów powszechnych w artykule 157 nie ma określonych żadnych obowiązków mediatorów. Nie ma żadnych zakresów odpowiedzialności, rękojmi i gwarancji. I teraz jeżeli i tego ministerstwo nie ruszy, no to w naszym przekonaniu nie ma żadnej szansy, żeby jakakolwiek nawet najlepsza regulacja była wprowadzona, to ona nie przyniesie oczekiwanych efektów. Czwarty problem to generalny problem braku zaufania do instytucji mediacji. No, wynika z tego, że pomysły przymusu pojawiały się już wielokrotnie u pana ministra Ziobry i to jest jedyna działka, w której jego przymus się nie ziścił. To znaczy nie udało mu się przymusić ani środowisk rodzinnych w sprawach rozwodowych, ani środowisk prawniczych, gospodarczych do stosowania mediacji gospodarczych. Nie wiem, kto z Was pamięta, ale przez te 8 lat było szereg inicjatyw, żeby wprowadzić przymusowe mediacje i żadna z nich się nie udała. Natomiast teraz próba przekonania obecnego legislatora, żeby wprowadził ten przymus, no wydaje mi się, że jest trochę bezrefleksyjna. Skończy się to tak samo jak sprawa frankowa, to znaczy kierowanie spraw do mediacji w sprawach gospodarczych, budowlanych po prostu będzie blokowana. No nie trzeba naprawdę wielkiej wyobraźni, żeby zobaczyć, że w sprawach budowlanych jest co najmniej jeden podmiot z tych dwóch, które są w sporze, który absolutnie nie jest zainteresowany, żeby sprawa była szybsza.
W związku z tym będzie blokował. Próby wprowadzania takiego przymusu po prostu nic nie przyniesie, przyniesie tylko jeszcze większą przewlekłość. Ja już o tym mówiłem, jak pani sędzia zapytała, co zrobić w takim razie z tymi sprawami frankowymi. No to ja mówię nieodłącznie, drodzy Państwo, po prostu sądy polskie powinny wydać wyroki konsekwentnie do orzeczeń Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, a to dotyczy co najmniej 80 spraw, i zamiast zastanawiać się nad tym, jaką inną metodą to załatwić, należy znieść rządową ochronę dla banków i po prostu zwyczajnie wydać orzeczenia końcowe w sprawach, które są oczywiste, a to jest 80% spraw frankowych. Dlaczego sędziowie ulegają, a raczej sądy okręgowe, ulegają takiemu szantażowi, żeby szukać innych rozwiązań, to ja tego naprawdę nie rozumiem. Dlatego, że sprawy mediacji już raz spotkały się z katastrofą, to wtedy, gdy pan minister Haładyj, który współpracował przez 8 lat z PiS-em, przez Komisję Nadzoru Finansowego przymuszał ludzi do mediacji frankowych w KNF-ie. I to się skończyło źle. To już widzimy. Dlaczego teraz nadal szuka się dodatkowych, można powiedzieć, nowych sposobów na przymuszanie ludzi, to ja tego kompletnie nie rozumiem. No i wreszcie piąta rzecz, no wszyscy to widzimy. Jest totalny chaos, jeśli chodzi o rozliczanie kosztów mediacji, wynagrodzeń mediatorów. No i w takiej, no można powiedzieć, mętnej rzecy korzystają hochsztaplerzy. No i to w efekcie idzie na nasz koszt. Regulacje, które zaproponowało ministerstwo. Co popieramy? Generalnie trzy rzeczy. Pierwszy generalny postulat, cel uproszczenia przepisów dotyczących mediacji. Jasne, że to jest potrzebne. Zrobiono bardzo wiele, aby od 2005 roku znakomite przepisy opisane przez pana profesora Tadeusza Erecińskiego doprowadzić do absurdu. Gdybyśmy teraz skopiowali tamte przepisy z 2005 roku, to mielibyśmy o wiele lepszą sytuację niż tą, którą mamy teraz. Sam postulat, żeby oczywiście uprościć przepisy, jest jak najbardziej słuszny. Ministerstwo wskazuje na dwa obszary: spójność regulacji z innymi przepisami KPC i popularyzację mediacji. Dobrze, tylko w takim razie popularyzacja mediacji to my odwołujemy się do tego wcześniejszego opisu. Zobaczmy, jakich mamy mediatorów w Polsce, żeby nie było tak, że my je rozpopularyzujemy, a potem nie będzie do kogo tych spraw kierować.
Drugi punkt to jest portal informacyjny, dwustronna komunikacja. Tak jak powiedziałem, wydaje mi się, że tutaj nie ma żadnej w ogóle wątpliwości, że to jest dobre rozwiązanie, należy w tę stronę pójść. Trzecie rozwiązanie, <clears throat> mianowicie właściwość miejscowa. Tutaj troszkę mi się wydaje, że oni się gubią, to znaczy ministerstwo i różni pełnomocnicy mają różne błędne wskazania. Ja bym się tego nie tykał, bo jeżeli ktoś chce uprościć, to najpierw niech sprawdzi, czy nie skomplikuje. Według obecnych przepisów właściwość miejscowa jest łatwa do ustalenia, jeżeli została zawarta ugoda, tak samo jak ustalana jest właściwość miejscowa przy umowach, które są zawierane między stronami, a są przedmiotem późniejszych sporów sądowych. W związku z tym, jeżeli wprowadzać mielibyśmy tutaj determinantę miejscową, że właściwym do rozpoznania ewentualnych sporów w sprawie opisanej w ugodzie będzie sąd właściwy dla miejsca zawarcia ugody, to weźmy jeszcze pod uwagę, że wielu mediatorów może popełniać po prostu błędy, nie biorąc pod uwagę tej regulacji. No bo mówimy o regulacjach na przykład mediacji online. Co wtedy, jeżeli są prowadzone przez telekonferencję? Jeżeli jakiemuś mediatorowi wpadnie do głowy, że on mieszkając na przykład w Powidzu, ustali, że miejscem zawarcia ugody będzie Powidz, a jedna strona będzie w Norwegii, a druga na przykład w Hiszpanii. No to nie jestem pewny, czy stronom na pewno o to chodziło, żeby ustawowo w przypadku niewykonywania ugody właściwym był sąd dla Powidza, prawda? Więc tutaj nie jestem pewny, o tym warto podyskutować. No i problemów mamy tu rzeczywiście znacznie więcej. Myśmy wypisali ich 8. Pierwszy to jest generalny paradoks. <clears throat> To znaczy w artykule 183 indeks 1 mowa jest o dobrowolnych mediacji. Jeżeli, ja wszystkim o tym mówię, jeżeli Państwo chcecie wprowadzić PrzymusMediacji, to najpierw zmieńcie ten przepis. On jest ustawowo chroniony, bo brzmi jednoznacznie. Ale dobrze, ustawodawca w tym przypadku mówi tak. To nie jest żaden oblig, to jest oblig, który dotyczy sądów. Czyli sędziowie będą musieli wysyłać te sprawy do mediacji. To, co wynika z naszych dwóch spotkań w sądach okręgowych, to dla mnie to było mocno zaskakujące, że z tym w ogóle jest problem. Mianowicie sędziowie nie mają czasu, żeby wydawać postanowienia o kierowaniu stron do mediacji i chcą mieć zatrudnionych referendarzy, którzy będą mogli kierować strony na spotkania informacyjne. To jest dla mnie zaskoczenie, dlatego że wydaje mi się, że można to załatwić systemem informacyjnym, żeby w każdej sprawie na zasadzie opt-out sąd drogą mailową do pełnomocników po wniesieniu sprawy sądowej od razu zaproponował im, aby ci poszli na mediację. Ta przewlekłość, przedłużanie poprzez spotkania informacyjne jest po prostu bez sensu.
Jeżeli pełnomocnicy stron nie będą chcieli pójść do mediacji, to po prostu nikt ich nie zmusi, jakakolwiek regulacja, nic z tego nie zmieni. Dlatego mówimy od dłuższego czasu, że należy wprowadzić mechanizmy korzystne finansowo, żeby na przykład strony wnoszące pozew mogły skorzystać z zwolnienia części wpisu, jeżeli zgodzą się na mediację. To wtedy to może działać. Ale taka regulacja według mnie nie zadziała. I teraz jeżeli wszyscy sędziowie mieliby kierować strony do mediacji, to powstaje od razu pytanie, do kogo? Odpowiedź jest jasna, do tych, którzy są na rynku, a na tych, którzy są na rynku narzekają wszyscy, prawda? Że to jest pokłosie...
A ja ci pozwolę sobie wejść w słowo, bo tak nad jednym się zastanawiam.
No.
A dlaczego roboty budowlane?
<laughs> Wiesz, powiem ci dlaczego.
Jaki jest odsetek spraw, gdzie występuje taki problem? Bo ja tego nie czaję.
Wiesz co, oni po prostu przyjęli taki punkt widzenia, że te procesy są drogie, bo są powoływani biegli, że strony w toku procesu ponoszą dodatkowe koszty. Ja też myślę, że jest kompletnie bezmyślne.
To jest dla mnie to jest tylko jeszcze jedna rzecz.
To jest tak bez...
I utwierdzam się coraz bardziej w tym przekonaniu, że to jest kwestia tylko i wyłącznie zrobienia sobie czasu, a nie szybkości załatwienia postępowania.
Znaczy, ja nie rozumiem.
Bo to, co powiedziałeś, jeżeli pełnomocnik będzie chciał, to pójdzie, nie będzie chciał, to nie pójdzie i nikt go wołem tam nie zaciągnie.
No jasne.
A sąd sobie wyznaczy sprawę na 6 miesięcy. Jaką mamy tutaj szybkość procedowania? Nie czaję.
Marcin, to będzie totalna klęska. To będzie trzecia totalna klęska, tylko oni tego nie przyjmą do wiadomości.
I tak jak mówię, jeżeli nie pamiętam tych zestawień waszych, waszych tam, które, ile, jaki był odsetek tych spraw skierowanych do mediacji, no ile na całą Polskę będzie 20 tysięcy spraw z roboty budowlane, no nie wiem, tylko no mówię, no nie czaję.
Słuchaj, no ja nie mam wątpliwości, że jak oni utrzymają tą linię, że będą chcieli na siłę wprowadzić te regulacje, które im się wydaje, to po prostu poniosą totalną, katastrofalną klęskę. Po raz trzeci. Pierwszy raz polskie sądy poniosły klęskę, kiedy kierowały do sprawy kwestie windykacyjne w sprawach uproszczonych, które były kierowane wcześniej do sądów internetowych i to była totalna klapa. Drugi raz ponosią teraz na naszych oczach 1418 spraw i dwie ugody i zaraz poniosą trzecie, lańsko dostaną, jak okaże się, że w sprawach budowlanych po prostu będą mieli zero efektu.
Czyli zakładając, że sprawy, które wymagają naprawdę szybkiego rozwiązywania, czyli sprawy frankowe i tak jak oni sobie zakładają roboty budowlane i to, co jeszcze było za pierwszym, co wymieniłeś, no to jest naprawdę będzie Nie chcę używać słów, które Trump wypowiadał ostatnio.
No wiesz co, rzeczywiście pandemia przyniosła nam obraz baniek. Oni są w jakiejś bańce, z której w ogóle nie chcą wyjść. To znaczy utwierdzani są w przekonaniu.
No, to nie tędy droga.
Tak. No absolutnie się z tym zgadzam. Dlatego wskazujemy to jako poważny problem.
Jesteśmy mostem między tym, co wiesz, a tym, co boisz się powiedzieć. Prawdziwym ostoi znakiem.